Nie no, na razie misja jest taka, że może będziemy dzisiaj... Nie wiem, czy psikać, może nie, może jutro byśmy psiknęli, a pojutrze byśmy podlali, bo ziemia widzę, że jest jeszcze ciemna.
Myślę, że nie. O, zobacz, jak ten do góry poszedł.
To na spokojnie, wczoraj dobrze podlane, to nie ma co.
Ten jeszcze wyższy. Te trzy tutaj też już każdy.
Też panieneczki ładne.
LSD bardzo ładnie te z tyłu ostatnie ruszyło. Przebiło wielkością jednego z tych darmowych, tak? Bo ten i ten są darmowe, a tam jest LSD-uwa i ona już poszła wyżej, a była najniższa cały czas.
Z kinkuszy, tak.
Tutaj też się dzieje, bo tu też jedna jest malutka, a druga jest duża. No i te są najbardziej rozłożyste. I od co? Od w zasadzie 2-3 dni to walczyliśmy cały czas, cały czas nam piszczał Growbox, nie mógł się ustabilizować, ale teraz ostatnie dni cały czas jest naprawdę fajnie.
Jest okej, no.
Nawet teraz nie musielibyśmy tego otwierać, tylko wiem, że się po prostu woda w tym skończyła w nawilżaczu, ale żeby było śmieszniej, parametry się trzymają cały czas w porządku, pomimo nawet otwartego tego.
A będzie cieplej, bo dzień się zacznie, tak.
Mam wrażenie, że tak jak one właśnie nabrały trochę takiej wysokości, mięsistości, zrobiło się po prostu więcej tych roślin, to po prostu trzymają tą wilgoć między sobą, nie jest ona aż tak niezbędnie potrzebna, ale co jest ważne, to czuć je już. Jak się otworzy, to naprawdę czuć zapach, nie jakoś bardzo mocno, ale jednak jest wyraźny.
Mhm.
I jak jest zamknięte, nie czuć w ogóle, więc widzimy, że filtr węglowy robi robotę, tak jak wypuszcza tutaj, o, rura wychodzi tutaj, czuć, że z niej wieje. To naprawdę przefiltrowuje filtrem cały zapach, nie czuć nic, można normalnie na pokój tym dmuchać. Jestem ciekaw, co będzie dalej, jak to będzie trochę bardziej rosło, czy on dalej to będzie tak się ładnie trzymać, ale naprawdę jest kozacka, jak to w ogóle wygląda i ja. To co, dolejemy chyba tylko tej wody. Dolejemy wody do... Dolejesz do humidifitera? No, jest puściutko.
One nam trochę urosły i zastanawiam się, czy nie podnieść lampy.
Myślisz trochę?
Ale myślę, że jeżeli nie mają żadnych efektów poparzenia słonecznego ani nic, to może na razie nie.
Złych?
Tak patrzę, co tutaj się dzieje.
Może jeszcze nie.
O, tu coś mamy na tym liściu.
Czekaj. Zoom. Aha, widzę taką kropeczkę, no.
Tego nie mieliśmy wcześniej, jest to na nowym liściu. I tu one nam się trochę znowu odbarwiają.
Odbarwiają.
Zawsze warto dokładnie sprawdzić, to jest jedyne, co nam może powiedzieć, czy z nią się coś dzieje, czy nie dzieje.
Tak. I też na przykład to, co ja zauważyłem, to jest to, że to nie można zerknąć, powiedzieć, a dobra, wszystko jest git i ten, tylko trzeba otworzyć i się na nie trochę popatrzeć, bo większość takich rzeczy zauważa się dopiero po jakimś czasie gapienia się na te rośliny, co nie?
Tak, to jest prawda, no.
Jak to one tu wyglądają? Nie. Mi się wydaje, że tutaj tylko mamy te przebarwienia. Mamy trzy krzaki. Mamy lekkie znowu przebarwienie mocniejsze, a może coś poleciało na...
A, no i tak jak wczoraj mieliśmy jechać...
O, i tu mamy, zobacz. O.
O, ja tamten to jest w ogóle dojechany listek. Ale to jest jeden z tych na samym dole chyba, co nie?
Tak.
O i tutaj ten jeszcze jeden jest.
Czy na samym dole on już jest wyżej niż...
O, jeszcze ten tutaj jest tak samo z orechami, zobacz. Aha, no to są brązowe, trzeba będzie poczytać.
Gdzie?
I tak jak wczoraj mieliśmy jechać do Walencji po te odżywki, to ostatecznie pojechaliśmy do Alicante, do galerii. A tam się okazało, że wszystkie sklepy, które miały być w mieście, to albo były pozamykane, bo mieli siestę, albo już było coś nie... Ten jeden, który znaleźliśmy, miał być otwarty, był już zamknięty. W ogóle go nie było w tym miejscu. Po prostu zamknął się całe miejsce. Więc jesteśmy dalej bez tych odżywek drugich, które chcieliśmy.
Tak, bo końcówki tam też żółte nam się robią.
Tak, widzę.
Widzisz, jasne na końcach.
No tutaj widać, nie wiem, czy mi się...
Coś tu będzie im przedpopyt troszeczkę, no.
O, widać troszeczkę takie jasne. Ale ten, trzeba będzie zamówić te odżywki w takim razie. Co, z neta zamówimy dzisiaj?
No pewnie tak.
Będzie szybciej niż tu po nich jeździć, szukać kto ma, kto nie ma, kto jest otwarty. Ale zajebiście.
To już widać w ogóle, że tamte są bardzo do siebie podobne, bardziej rozłożyste, tamte.
Aha.
A tu, że mamy bardziej strzeliste jakby odmiany.
No ja tak szczerze to bym najchętniej. Przy tym i ten...
Ale pytanie, czy to nie jest kwestia takiego, tak jak szczeniak rośnie, nie? I ma, wiesz, łeb za duży, potem nogi za duże i jest nieforemny. I pytanie, czy to trochę też jeszcze nie wygląda, bo nawet w odmianie jednego gatunku mamy zupełnie różne pięterka, nie?
Dwa różne te, tak. No ale tak jak człowiek, jeden wyrośnie taki, drugi wyrośnie taki, to też nie wiadomo. Ale ten, ja najchętniej to bym chciał, żeby wszystkie poszły tak prosto do góry, bo mamy ich tutaj tyle sztuk, że jak one się zaczną...
No jakby każdy chciał iść w sumie jak te, tak to w ogóle zajebiście.
To było świetnie, bo jak każdy pójdzie tak jak King Kusze, to nam się zrobi tutaj za gęsto, co nie? Będziemy wtedy musieli myśleć o drugim growboxie. Możemy, ale jakby się udało tego uniknąć,
Ale myślę, że jakbyśmy dali siatkę i kazali jej powolutku, potem tak, te pójdą w tą stronę, te pójdą trochę, te pójdą do środka, te się nagnie, więc myślę, że z siateczką generalnie damy radę, nie?
damy radę. Dobra, będziemy próbować. Zobaczymy, co nam wyjdzie z tego turbo eksperymentu. Co, zamykamy?
Mhm.
To zamykaj.
Jeszcze to trzeba włączyć.
A.
No dobrze.
Złap to. Kocia.